Mmm.
Cześć i witajcie na kanale Dice Biters.
Hej.
Hej.
A, też mam pomachać?
Możesz pomachać jak najbardziej. E, dawno temu ktoś powiedział, na sto subów będą wywiady.
Tak.
Kto tak powiedział? Ktoś się orientuje? Nie?
Ja nie wiem.
Nie, tak.
Ja też nie.
I never met this man before.
<laughs> Wiesz co? Mógłbyś teraz odwdzięczyć tym samym, co było na e, Mother of the Ship, na pierwszej sesji e, waszej Mothershipa.
Mógłbym, ale ja byłem, ale ja byłem dumny, ale ja byłem dumny ze swojego projektu statku, więc wiesz, nie będę się
Dobrze, że na kamerkach nie widać. <laughs> Pokazuję.
E, Okej.
odwdzięczał.
E, dzisiaj nie gramy. Znaczy teraz nie gramy, potem zagramy.
O nie.
<laughs> O nie. E, w końcu udało nam się doczłapać do tych długo i dawno temu obiecanych wywiadów. E, więc dzisiaj pozwólcie, że przedstawię, no ja to ja, więc e, kojarzycie, bo najczęściej siedzę tu, gdzie właśnie siedzę. E, od mojej, nie wiem jak to nawet na kamerze wygląda, to jest, no teoretycznie to jest lewa strona, więc zacznijmy.
Musisz powiedzieć tu na dole.
Tu na dole, o tak, to czekaj, nie, e, tu. E, tu mamy...
No jak ja, no tu, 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 no,
Tu! <laughs> Tu! <laughs> E, czekaj, no.
to teraz dwie, tak?
Tak. E, mamy mm, Gosię, czyli Gichę, czyli naszego grafika, rysownika, e, człowieka odpowiedzialnego za ramki, e, handouty, e, miniatury, logotypy e, i całą resztę.
Lista w opisie. Tak,
E, dalej mamy... Czekaj, muszę zrobić teraz... Tam mamy drugą Gosię, e, która e, ostatnio pomaga nam w kwestiach e, graficznych, jeżeli chodzi o rysunki postaci.
Po prostu Gosie tak mają.
Gosie tak mają, Gosie po prostu lubią ołówki.
tak, właśnie.
Naprzeciwko mnie jest Michał, e, obecnie najczęściej występujący gracz Dice Biters i osoba, która próbuje nagrać swoje filmiki już od roku.
No. Próbuję, to jest dobre słowo.
E, próbuje to jest dobre słowo. A na samym końcu jest Rafał, czyli mistrz gry Wiedźmina, odpowiedzialny za Wiedźmina i mam nadzieję, że w przyszłości też za co innego. E, więc dzisiaj rozmawiamy z zapleczem technicznym Dice Biters. E, jest to pierwsza z serii wywiadów. E, jeżeli macie jakieś pytania do nas, E, następne odcinki będą po prostu z każdą z osobnych grup. Więc jeżeli macie pytania do któregoś z członków z tych grup, jeżeli chcielibyście o coś zapytać, chcielibyście coś wiedzieć, to śmiało piszcie w komentarzach, napiszcie, co wam trapi duszę, co wam chodzi z tyłu głowy, e, ktoś nie o Hansie i tak dalej i, i my na to odpowiemy, zareagujemy na to.
Czemu nie o Hansie?
A, a dlaczego nie? A nie można śnić o Hansie?
Ach, śnić, tak, to oczywiście, że tak.
Ja też zrozumiałem, czemu nie o Hansie.
Można.
A ja zrozumiałem właśnie, czemu nie o Hansie, ale śnić jak najbardziej, no.
Aha, no. Śnić, tak.
Tak, jakby to polecam, no.
No.
Dobra. E, więc teraz po prostu mamy chwilę, gdzie w kilku minutach sobie luźno pogadamy o samym Dice Biters. E, więc tak, no na początku Dice Biters było większe, nie?
Było.
E, miało więcej mistrzów gry.
Było.
Tak było.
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 E, mistrzów gry e, zabrakło. E, z, z różnych przyczyn ich z nami nie ma.
Bo nagle było trzy, y, potem było plus jeden i nagle zrobiło się dwa. Taka dziwna matematyka.
Coś takiego, nie?
No.
Ehm...
Także rozpoczynamy program Mistrz Plus. Jakby.
<laughs> Tak. Jeżeli jesteś mistrzem gry, to zostaw swoje C V. Nie, znaczy jakby, jakby spoko, ja nie mam z tym jakiegoś problemu. Jeżeli ktoś chciałby do nas dołączyć i, i zacząć prowadzić pod naszymi skrzydłami, jasne, spoko, nie? Dlaczego nie?
E, no my sami też robimy z siebie, dajemy z siebie ile możemy, często dajemy, dajemy, dajemy z siebie wszystko.
Robimy z siebie. <laughs>
Staramy się stanąć na wysokości zadania. E, ale tak, e, Rafał, e, to ty.
Tak, to ja. Aha.
E, zacząłeś prowadzić Wiedźmina.
Tak, dokładnie.
Jak ci?
Jakoś rok temu. No, tak to wychodziło.
Jak ci z tym?
Y, bardzo dobrze. Y, ostatnio teraz y, pewnie będziecie mogli zobaczyć na kanale finał y, z naszej mini kampanii prologowej, w której ja się uczę prowadzić i wy jako gracze uczycie się jakby grać w ten dziwny system na moich przerobionych zasadach.
Uproszczonych.
Bardzo uproszczonych, bo system jest bardzo, jest bardzo tabelkowy, bardzo excelowy.
Uproszczonych, bo system jest surowy. E, Padło takie fajne podsumowanie, chyba Gosia, ty kiedyś powiedziałeś, że to jest po prostu tabelki z Excela.
Tak.
Jakby...
Nie, to jest podręcznik od y, podstaw przedsiębiorczości.
Tak wygląda ta...
Tak. <laughs>
Tak wygląda ten podręcznik. No niestety tak jest, więc musieliśmy upraszczać, upraszczać ile możemy, ale no na pewno będziemy działać dalej w tym systemie na uproszczonych zasadach.
<laughs> Ale ja nie chcę nikogo urazić, <laughs> kto to utworzył.
I z racji tego, że się nauczyliśmy, także następna kampania na pewno gdzieś tam w drodze będzie.
Mhm. Będzie. E, coś ostatnio padło o, o dziwnym słowie na C. W prywatnej rozmowie.
Yy, ja jakby ja wiem, że było już paru mistrzów gry, którzy wiele obiecywali, a nic z tego nie wyszło, więc ja nie chcę zapeszać, ale jest taki jeden y, y, system bardzo podobny do Wiedźmina y, y, i też Red, i też tacy, takie jedno polskie ważne studio stworzyło grę na podstawie tego uniwersum.
<laughs> Cześć, Michał. Też Red. A to to samo studio, które zrobiło grę, ten, która zrobiło grę i na podstawie tej gry powstały książki, tak?
Y, to właśnie tak, no, a na przykład na podstawie tej nowej gry powstał nowy system.
No tak, jest.
O, fajnie.
Yy, taki z dwa tysiące siedemdziesiątego siódmego roku, ale też jest mocno tabelkowy.
A to nie znam.
Yy, I też jeszcze myślę, jak to ugryźć, żeby nie grać znowu tego na K dziesięć, na K dziesięć, bo system jest uciążliwy, a chciałbym też zagrać coś nowego, więc myślę, żeby zrobić to w tym uniwersum, ale szukać nakładki na coś nowego, albo stworzyć coś może swojego, znaczy nie, nie swojego, tylko nazwijmy to ładnie po YouTube'owemu zainspirować się innymi systemami na tyle, żeby stworzyć jeden wspólny i wziąć po prostu trochę z tego, trochę z tego, trochę z tego i postarać się to posklejać,
Mhm. Mhm.
Jak już wiemy,
Mhm.
bo i tak ważniejsza według mnie w tym prowadzeniu będzie fabuła, ciekawa akcja i mam nadzieję jakiś tam rozwój wewnętrzny i zewnętrzny postaci, yy, i mojego mistrzowania, yy, więc no zobaczymy, co przyniesie nowy rok, ale myślę, że jak najbardziej jestem na to chętny.
Dobra, rozmawialiśmy o Władcach Losu. Dawno temu.
Bardzo dawno temu, tak.
Bardzo dawno temu. Ja je prowadziłem, ale w tym momencie... Zresztą no widać, Michał, za twoimi plecami widać, ile tam się tych systemów zrobiło.
Tak, dużo.
E, tak. E, a jeszcze, a jeszcze czekamy, aż fabula przyjdzie.
reaktor nie wytrzyma. O, to już w ogóle reaktor nie wytrzyma tego.
Jakby sen jest dla słabych. E, no i tam też schowane są, e, schowani są Władcy Losu. Ja to prowadziłem parę razy. E, system jest fajny, ale no, pisanie tego scenariusza od, od podstaw to jest
No,
Czasochłonne na pewno.
bardzo czasochłonne zadanie.
to drzewko rzeczy, które jakby...
Tak, co, tu, gdzie, nie? Zresztą tak jak graliście wtedy.
No, to jest...
Co, co, gdzie, jak przekminione, no masa tego jest.
Mhm.
E, prowadziłeś Młotka.
Prowadziłem młotka e, lat, ja wiem, ile to mogło być, z osiem lat temu.
No.
E, dwójka obecnych tu osób grała właśnie ze mną z młotka. I ja uważam, że to były takie, e, takie mistrzowanie, które wyglądało tak, że uznaliśmy, że a, pogramy sobie w gierki papierowe, a dobra, ty zostaniesz mistrzem gry.
Początki. Tak. No to, no to było mniej więcej tak samo.
Myślę, myślę, dobra, spoko.
No.
Obejrzałem y, dwa czy trzy odcinki na YouTubie pewnego znanego polskiego youtubera, którego ksywki nie będę wymieniał, y, ale był wcześniej mocno popularny.
Voldemort, tak?
Y, no i pomyślałem, dobra, nie, to nie może być takie trudne, nie? Wziąłem sobie podręcznik, otworzyłem, przeczytałem parę stron, które wydawały mi się najważniejsze umiejętności, w ogóle kogo to interesuje, nie?
Mhm.
Jakieś uproszczone rzuty walki, dobra, jedziemy z tym.
Mhm.
Ogólnie uważam, że te sesje były mocno średnie, yy, bardzo mocno średnie.
<laughs> I to jest eufemizm do zjebane.
E, tak, jeżeli można przeklinać na tym wywiadzie, ale widzę, że można, były turbo zjebane.
<laughs> Jak najbardziej, jakby bądźmy sobą, nie?
<laughs> Jakby zdaję sobie z tego sprawę, na pewno to była jakaś nauka, ale na pewno to były jakieś fajne początki i młotek jakby, ja osobiście lubię młotka z tego względu, że lubię wszystkie systemy oparte na fejcie i na kasetkach, bo one są intuicyjne do rozwoju, do wykorzystywania umiejętności.
<laughs> Mhm. Czy dużo ludzi je hejtuje, nie? Że są prostackie albo tak dalej.
Tylko wtedy, tylko wtedy, tak, tylko że wtedy jak to, tylko wtedy jak to prowadziłem, to jakby nie prowadziłem tego tak, jakbym teraz to robił, ale na pewno do młotka nie chciałbym wrócić, no bo gramy już bardzo dużo w Cthulhu, który jest na kasetkach, więc myślałbym raczej o czymś innym.
Nie wiem, ja też je lubię. Mhm. Innym.
No, no, bo jak chcę już Dark Fantasy, to wolę zostać w Wiedźminie, nie?
Okej. No to jakby jak najbardziej, no.
Niż, bo uniwersum Młotka też nie jest dla mnie jakoś bardzo znane, więc nie chcę się w tym też grzebać, a wiem, że dużo ludzi mogłoby mnie zjeść za jakieś błędy fabularne.
Mhm. Tak, jakby, no, no Polska stoi, nie?
Tak.
Takie jest moje zdanie.
No, młotkiem, niestety.
No, Młotek i Gothic, nie? Jakby to...
Tak.
<laughs> A teraz to połączmy.
I teraz, i teraz weź pomyśl, pomyl magów ognia z magami wody, nie?
Eee.
Po, pomyl właśnie, no.
Tak, tak.
Stary obóz z nowym obozem.
Xardas, Xardas zamiast Pyrokara i...
I tam Gomez walczy z zwierzoludźmi czy coś, nie?
No.
No właśnie, no to tak by to wyglądało w moim młotku, więc to sobie na pewno odpuszczę, nie?
No.
Ale czegoś trzeba było zacząć, nie?
Tak, ale czegoś trzeba było zacząć, a to był chyba najlepszy taki start, wydaje mi się, bo albo się zaczyna od tego, albo od D D K, tak mi się wydaje.
No. Ej, słyszeliście o er pe gach? No, ej, zagramy? No, ktoś będzie mistrzować, cholera.
<laughs>
Wpadł na ciebie.
No my też w sumie zaczęliśmy od Warhammera.
Tak, no tak wyglądało.
My też zaczęliśmy od Warhammera, no.
No.
Jakby...
Ale jakby...
Na szczęście my nie mistrzowaliśmy.
Nie, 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 nie.
Jakby zwierzę ludzie na zawsze w naszych serduszkach.
Tak.
Tak, jakby...
O.
Nie ma innych przeciwników. To jest wilk.
<laughs> Spoko. Michał, co tam od roku z tymi planszówkami? Bo miały, miała się pojawić seria z gier planszowych.
A weź, tak, miały być, tak.
Nawet wskoczył shorts!
Ja ci powiem, co robią za
Nawet tak.
Powiem, powiem...
podstawki pod kamery te planszówki.
<laughs> No.
E, powiem więcej, nawet wskoczył odcinek, który jak obejrzałem wyleciał w dziesięć sekund.
Tak. Odcinek już był nagrany, owszem, tylko potem zmieniła się koncepcja na ten odcinek, więc trzeba było zacząć od nowa.
<laughs>
Było parę podejść. Problem był taki, że...
Było jeszcze więcej odejść.
Tak. No ni cholery nie podoba mi się efekt końcowy.
<laughs> Mhm.
Kompletnie.
Jak się przegrywa, tak to się nie podoba.
<laughs>
<laughs> Nie, bardziej jak to wygląda finalnie pod kątem jakości. To jest po prostu jakaś paraolimpiada.
I muszę coś wymyśleć, żeby nie było paraolimpiady, ale aktualnie no to trochę w mojej winy w tym wszystkim jest, trochę za, za późno, za mało się za to wziąłem, że się to kompletnie nie mam zamiaru tłumaczyć.
Mhm. Co, zimno?
Nie.
Ale...
Nie tak, nie tak.
<laughs> A sorry Gosia, przepraszam. O, ostatni raz, obiecuję.
<laughs>
<laughs>
Jeszcze e, palec od nóg?
Nie, to
Tak.
Nie, nie, starczy.
jest...
I dzwonimy po kręgarza, wywiad zakończymy w szpitalu.
<laughs> Michał, co sądzisz?
<laughs> Michał, jak się czujesz? Pip!
Michał, co sądzisz o... <laughs>
Pip! <laughs> Okej.
No, także no...
Czekaj, to teraz tak. Cthulhu grasz e, na kanale.
Cthulhu. Gram. Na kanale.
Mothership grasz na kanale.
Gram.
Dzieciaki na miotłach grasz okazjonalnie na kanale.
Tak.
I to są te trzy, co mamy jakby produkty końcowe.
I jeszcze jakieś pojedyncze jednostrzały, które o Jezu, ktoś zachorował, to też gram tak, ale...
Tak, uzupełnienie kadry, jakby dwudziesta trzecia dziewięćdziesiąt siedem, o nie, gracz się wysypał, wstaje.
Tak. Tak.
<laughs>
Ja mam, mam szóstą do pracy, no, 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 spoko.
Dobra, praca jest dla słabych.
Może być.
Eee, Dedek jeszcze w wolnym czasie.
Tak, w wolnym czasie, ale to już poza kamerami, ale tak, Dedek, coraz w tygodniu przynajmniej, no.
Coś jeszcze?
No raz na gościnie na fabule tego nie liczę, no legendy wszelkie maści.
No legendy. Fabula jak wejdzie, to też mam nadzieję, ale to e, ogólnie e, też z mojej strony, no plan na fabulę był taki, że fabula miała wejść od stycznia.
Legendy. Yy...
Fabula nie wejdzie od stycznia, bo doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny, a ja tutaj mam obok żonę i brzuszka. Cześć brzuszku.
Nie pokażę.
Nie pokażę. E, no tak, no na, na dzień...
Opening kiedy indziej jakby.
Na, na,
Jak wstanę, to wszystko przewrócę.
na, na dzień nagrywania e, do rozwiązania zostało nam już parę dni. E, no i trzeba mieć też życie prywatne, poza tym mamy też córkę i jeszcze masę innych rzeczy, więc jeszcze dogrywanie do tego fabuli, wciskanie tego gdzieś na siłę.
W sensie oni, nie my, jakby.
Tak.
Dokładnie.
Nie, nie, nie wszyscy razem.
No jeszcze trochę i sama będzie prowadzić jakiś system.
To nie jest Alabama, chcieliśmy sprostować.
<laughs> Tak.
Ona ma już trzy lata, tak? To już, to
Tak, ona
Tak, to już
już czas
ma czas
poważnie.
najwyższy się wziąć za jakiś system.
najwyższy, dać jej Warhammera, nie? <laughs>
Trzeba zmienić książeczki na noc.
Tak.
Tak.
A Alisa, literki później, tu masz kostki, jakby.
<laughs> Uwielbia.
A uwielbia, bardzo lubi rzucać, no.
Kostki uwielbia, nie? Kostki uwielbia, podręczniki też już przegląda, a jak była mała, to czytałem jej... E, co jej czytałem?
Cthulhu.
E, tak, Cthulhu, ale opowiadania, nie? Lovecrafta.
O.
Na dobranoc.
Na jednej stronie chyba na pod-, w podręczniku badacza masz jej
Ja też się czytam.
I wtedy wielki
Tak.
autograf na ołówkiem.
przedwieczny zniszczył świat. Śpij słodko, skarbie.
No, ogólnie zerkam, bo widzę, że znowu moja kamera zaczyna wariować. Za chwilę postaram się to naprawić.
No tak mają V H S-y.
Tak mają V H S-y. No kurde, wiedziałem, że nagrywanie kaseciakiem to nie zły pomysł.
Ale jak nałożymy teraz taki fajny efekt starego filmu, to nawet nie zauważymy.
Tak. Jaka, jakaś sepia, coś
<laughs> To fajne, no.
Tak, nie?
ten, nie? Tak.
Czarno-białe zrobisz.
Albo w ogóle efekt ziarna i, i jeszcze zwęzimy ekrany i directed by Quentin Tarantino.
Tak. Aha.
I ja
Mogliśmy się inaczej ubrać.
Albo w ogóle wywalimy dźwięki, napisy, jakby, jakby...
<laughs> Tak, taki czarny slajd, to co powiedzieli będzie
Tak, tak, tak.
I taką muzyczkę prześną w tle.
napisane.
O, tak.
Tak, o, w
Na jak, jakieś
<laughs> Na pianinie,
ramach
fortepianku, nie?
tak.
Tak, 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 tak.
jakieś śmiechy, no trudno, no jakby postaramy się to za chwilę rozwiązać. E, Gosia. Tak, to ty.
Jezu.
Dobrze!
<laughs> Teraz się tobie
<laughs>
Pierwsze pytanie.
oberwie.
Pierwsze pytanie z głowy.
I to było ostatnie. E, wrobili cię.
Trochę tak.
W, wrobili.
Wrobili cię.
No.
Czy pewnego dnia Gosia, umiesz rysować.
Ciekawe kto.
<laughs> Ale nie mogę. Umiesz rysować. No dobra.
I tyle.
I rysujesz. I twoje rysunki postaci są na Wiedźminie.
Na Wiedźminie są wszystkie, tak.
Tak.
Eee, już teraz na maskach.
Tak.
Też. No i ogólnie gracze mają zakaz umierania i to działa na razie.
Eee, bo tobie się nie chce rysować, nie?
<laughs>
Jakby Gosia przed każdą sesją stoi z nożem, jak zginiesz, to wiesz. To zginiesz.
To zginiesz.
No zginiesz. Jak umrzesz, to cię zabiję.
<laughs> Nie ma odwołania.
Nie ma.
Eee, działa ta groźba, czy...
A ile, a ile a ile miał postaci, że tak
Nadal.
Poczekaj, <clears throat> nie mam tyle
zapytam?
Znaczy...
palców.
Ten, kto się najbardziej boi, <laughs> nie umiera.
Na Michała...
Nie działa.
Na Michała średnio działa, a reszta się jakoś trzyma
Tak.
Jakoś, jakoś się stara.
jeszcze.
Mi się szybko goi po prostu.
No, ale nie no, biorąc pod uwagę to, jak ja się męczyłam rysując Lukę, rysowałam go dwa razy, to no naprawdę było mi smutno.
<laughs> Jego pomysł.
Jak on mistrzuje.
<laughs>
Jakby.
<laughs> A tam świeci słońce.
Dobra, dobra, to po wywiadzie. Nie?
To po wywiadzie, okej. Okay. Um, jak ci jest być jako gracz i rysownik? Jakby...
Dobrze?
Jakby...
Dobrze czy niedobrze?
Do czego, do czego piję? No, Gosia grała i rysowała, ale ze względu na obowiązki i stan zdrowia na razie proces gry jest wstrzymany.
Jeszcze jak! <laughs> Mhm.
Więc mamy teraz porównanie.
Sobie teraz słucham na dole, rysując postacie.
O. I ramki, i miniatury. My tu wesoło gramy, tam na dole stoi pan z batem sznelem.
Kurwa, chociaż ktoś się dobrze bawi.
Nie, ty za karę masz krzywe zęby!
Już tak się nie mszczę.
Aż, tak.
Aż. <laughs> A ty możesz rysować i grać.
Tak.
Jakieś większe przywiązanie z tego tytułu, że rysujesz?
Znaczy, ja bym bardzo chciała wrócić do rysowania tak na pełen etat, a myślę, że tak w perspektywie roku, jak ogarnę tam życiowe sprawy.
Mhm. No.
E, ale no cieszę się, nie, że co, coś tam jeszcze więcej ode mnie do tych gier dochodzi oprócz grania, także fajnie.
Mhm. Okej, jakby no jest się tym też, też trzeba pochwalić, bo te rysunki są naprawdę świetne, także dobrze wyglądają.
Dziękuję, dziękuję.
Cennik w opisie.
<laughs>
Nie, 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 nie.
Mm-mm.
Czyli za rok możemy zacząć umierać. To jest jakby dobrze
Jakby tak.
Tak, jakby
wiedzieć.
O,
wiemy, do czego
Tak.
ogólnie to
zmierzać.
Tak.
tak, tak. To jest taka pewna sugestia ode mnie.
E... <laughs> Jakby co wiecie, wiecie, macie, ile macie czasu. No i Gosia. Byłaś jednym z pierwszych graczy jeszcze dawno przed kamerami. Tak jak zaczęliśmy od Warhammera. W zupełnie innym składzie, zupełnie z innymi ludźmi.
Mhm.
Potem było Cthulhu, a potem zaczęło nagrywanie i rysowanie tego wszystkiego. Na początku były tylko drobne szkice, potem były szkice i ramki, szkice, szkice, ramki, miniatury, e, potem posty, potem jeszcze pomaganie przy wideo i jakby w którymś momencie zrobiło się tyle, że przestałaś grać.
Moja biografia moja widzę taki. No, ała. Mm, no.
<laughs> Dziękujemy, dziękujemy ci za podpowiedź.
I też, i też masz nadzieję za rok wrócić, nie?
To wszystko.
Także bo...
No tak, no. Urodzaj, wracam.
No tak, no trzeba...
Ona, Eliza, wrócisz sama, jakby...
<laughs> Tata musi z mamą pograć Jozo, także...
No, mam nadzieję, że to pamiętała, co tam się wydarzyło.
Tu masz mapę.
No, znaczy, no co, no Jozo i Amanda, nie? Cthulhu i Mothership to...
O Boże, Amanda to prehistoria. Mam jeszcze Ritę.
W Warhammerze, to, to już jest arcyprehistoria.
<laughs> Postać z maseczką, zanim to było modne.
Tak.
<laughs>
No tak, ale faktycznie odpowiadasz za rysowanie, za, za to wszystko.
Tak.
Dużo tego jest, prawda?
Za dużo. No nie, sam raz.
Tego... Sam raz. Nie, no tego jest ogrom. Handouty, e, ramki, miniatury, jakieś efekty.
Ramki. Nawet szyję książki.
Tak, nawet szyję książki.
Bluzy przecież mam sklep.
Tak, bluzy na kapselu przecież są
Tak.
A no tak, zapomniałam.
twoje bluzy, więc tak,
No.
No coś tam było.
zapraszamy.
<laughs>
E, Gosia, jak znajdzie wolne pięć sekund, to żyje, ale jedną ręką jednak rysuje na kapsela, <laughs> e, żeby sprawić wam przyjemność, także zapraszamy tam po parę fajnych ciuszków.
Żyję.
E, będzie tego więcej, jakby, jakby teraz jest mało, bo mamy co robić, a potem będzie ich więcej, ale też będzie...
Teraz jest mało, bo mamy duże plany er pe gie owe.
Tak, i te plany jakby rosną.
I wystarczy, że przejdę się i po domu nic nie robiąc, to już krzyczysz. <clears throat> Mamy robotę. <laughs>
Praca, praca.
Jak jest... Ej, przepraszam, są ustalone godziny pracy i są...
No, no, nienormowane w żaden sposób.
I są ustalone godziny wolnego.
A kto ci pozwoli zrobić przerwę na kanapkę? Halo?
Praca w młodym, dynamicznym zespole.
Tak.
Płynne godziny pracy.
No, przecież możesz jeść, bawić dziecko i rysować mo- dla mnie.
I wszystko w pracy.
Tak.
I wszystko w pracy. Macie tak u siebie?
Wszystko jest.
W korpo? No właśnie.
Tak. A tutaj zobaczcie, miła rodzinna atmosfera.
Cenimy elastyczność i wielozadaniowość.
Tak. Oraz, oraz zaburzenia snu.
Ja to, ja to,
<laughs>
To w pakiecie.
ja to wpiszę do C V.
Tak. No nie, zdarza się, że nie sypiamy, nie? Za, za długo.
Aha, tak, jest.
Nie, dzisiaj się wyspałam wyjątkowo.
<laughs> Teraz spałem właśnie. <laughs>
Nie, dziś wyjątkowo się wyspałam.
O, widzisz, jak super.
Jednak cztery godziny, jednak cztery godziny starczają.
No i z samego rana jeszcze śniadania nie zdążyłam zjeść. Uszy, przy, mm, zszyjesz te książki. <laughs> Także no, nie masz tu, żeby pokazać, co zrobiłam. Nie.
Nie, bo teraz nie jest na to czas. Na to czas będzie kiedy indziej. Ale tak, na prośbę e, Gosi e, też pojawi się niedługo odcinek z handoutów z mm, masek, a potem zobaczymy, co dalej. E, no bo maski prowadzimy w, w przyszłości, kiedy one są w przeszłości pisane. One są pisane tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset trzydziesty, tysiąc dziewięćset dwudziesty, a my gramy w dwudziestym, dwudziestym, trzydziestym pierwszym tak naprawdę. E, dużo handoutów ulega zmianie, modernizacji.
Wszystkie.
osiemdziesiąt procent.
osiemdziesiąt dziewięć.
Dużo. E, I też warto się tym pochwalić, bo tych zmian jest dużo.
Znaczna większość.
<laughs> Tych zmian jest naprawdę dużo, więc też warto to, to trochę gdzieś osobno nagrać. No i co, na ten moment nie wiem, czy chcielibyście dodać coś od siebie?
Hmm.
Kiedy Mackenzie?
O, właśnie. To jest
To jest pytanie do
To jest
dobre, tak. To jest...
ciebie.
pytanie, które ja słyszę regularnie po każdej sesji. Kiedy Honor Mackenzie?
Po i przed.
Przed też właśnie.
Przed też, jakby...
<laughs> W trakcie.
Przed też w sumie.
Czasem tylko ciebie piszemy o to, no to jest, tak.
No.
Deska zwolniłem.
Masz, jest już gotowy skład, y, masz już gotowy system, y, studio jest, y, bo było.
Tak, i nie chcesz, jakby. Tak. I chęci są, wszystko jest, tak.
Where problem? Jak potrzeba więcej kamer, ja dołożę swoje, nie ma
Nie ma problemu. Jak trzeba coś
Tylko
problemu, no.
zapłacić?
widzimy, jak twarz Huberta się robi coraz bardziej purpurowa.
<laughs>
Dopasowano do systemu.
Tak.
Tak.
Where wady?
Jest to system, którego niciula nie umiem ugryźć na YouTube'a, e, bo poza nazwą cała reszta będzie objęta jakimiś obostrzeniami, nie? Jeżeli gdzieś pojawia się gore, kazirodztwo, przemoc, a to jest tylko pierwsza strona i dalej jest gorzej.
No i w czym masz problem?
Ale ten system też ma wady, o których pewnie za chwilę nasz mistrz powie.
Tak.
<laughs> Tak, dziwny system.
Nie, to...
O, na przykład. Może jest dziwny mechanicznie, nie?
Czy, czy dziwne? Zależy kogo spytasz, czy dziwne.
Ale to czy to problem? Tak, no.
Nie, ma, nie, nie marzycie o myszkach albo
Jeden rabin powie,
Jo, jakby...
takich rzeczach?
jeden rabin powie tak, drugi powie nie.
A, <laughs> a y, jak to się nazywa?
No tak.
Misia Straż?
A.
A można w tym robić to samo? Tylko z myszami?
Nie.
Z wężami.
Nie.
Jest na przykład szczurza straż?
Nie.
Taka jakby... Sz,
Nie, to bardziej
Wiesz, jakbyś połączył może Fallouta
No właśnie, propos...
i myszki, no
Pro...
yy, ogólnie tam jakieś
możesz tam coś z tego?
Znaczy ogólnie
takie kretoszczury.
Kretoszczur.
propos, propos właśnie jak już padł Fallout, tak, mieliśmy nagrywać Fallouta teraz.
Zmieniłeś temat.
Tak, specjalnie, celowo i umyślnie.
A
E, miał
Nie, zupełnie
nazwę...
być, miał być Fallout, e, mamy starter od Fallouta, chcieliśmy zobaczyć, jak się go je, ale niestety gracze się pochorowali i nie było Fallouta, ale to nie znaczy, że się nie pojawi, pojawi się.
przypadkowo.
E, fabula też się pojawi, tylko na fabule...
No fajnie taki efekt radioaktywnej, wiesz, choroby to...
Tak?
<laughs> Na sesji.
Ale oni mają, jakby postacie mogą zginąć, nie gracze.
<laughs> Aby to tak, no to...
Instrukcje były niejasne.
Aj, szkoda.
<laughs> Wiesz.
A to nie fajne.
A, to gówno. E, więc e, tak, no, pojawi się Fallout w niedalekiej przyszłości, pojawi się fabula w dalszej przyszłości, e, bo mamy na nią taki pomysł, że e, jakby on z małego ziarenka w tym momencie wykiełkował do trzystumetrowego drzewa i boję się, co będzie dalej.
To ta sekwoja, tej sek- czubka tej sekwoi już nie widać, nie? Jakby...
Tak, to, to, to jest po prostu... I ja w to idę, nie? Chętnie, ale musimy popchnąć trochę dalej maski. No i Mothership.
No.
To też jest y, sprawa, która też nam zaprząta czubek głowy, bowiem tak, y, ogólnie gramy na zerówce, ale jesteśmy w trakcie y, tłumaczenia pierwszej edycji, dodawania własnych zmian.
Jednak trzy kolosalne systemy naraz to dużo, nie?
E, mamy dostęp do, do amerykańskiego wydania pierwszej edycji Mothershipa, a dużo się zmienia, a my zmieniamy jeszcze więcej.
A tam dużo zmienia. Dużo zmienia.
Klasy, niektóre mechaniki. E, tego jest dużo. Kiedy pojawi się Mothership? Mam nadzieję, że jak się zrobi ciepło za oknem, to się coś pojawi. Ale obiecać tego nie mogę.
No.
Czyli w grudniu?
Nie.
No taka zima to wiesz.
Bardziej chodziło... Wiesz co? Tak, a co robisz dziś o północy?
Hangouty, a co?
No. Ehm, No właśnie, handouty.
<laughs> Już ci się coś przypomniało?
Eee...
Jeszcze tu siedzisz?
Właśnie, z tobą skończyliśmy, możesz dziś... <laughs>
No, aha, w sumie, no tak, ja miałam tylko przyjść, powiedzieć, co robię i się robić dalej.
Tak. Ehm, nie, a tak na serio, no pracy mamy dużo, a chcemy, żeby to był ciekawy produkt końcowy. Więc to się pojawi, mam, mam nadzieję, że troszeczkę bliżej wiosny, może późnej wiosny, ale, ale mamy nadzieję, że no już w tym etapie. E, na pewno najpierw skończy się Martwa Planeta, zanim to się pojawi, więc jak zobaczycie Martwa Planeta, jak zobaczycie
Skończy się na pewno.
Tak.
Martwa Planeta finał, to znaczy, że jesteśmy blisko z pierwszą edycją.
Mhm. Z sobą.
<laughs> Meanwhile, meanwhile gracze na następnej sesji. <laughs>
Nie więcej.
Ja nie chciał, ja nie chciał.
Nie, to tak. To tak nie, to tak nie. Eee...
Ej, bo Hubert chciał szybciej, nie? Jakby.
<laughs> I to tyle z tego, co planujemy na razie. Wiadomo, jak to jest z planami, plany lubią się zmieniać, więc będziemy starać się to wrzucać.
Tak.
No i jakby co, to zapraszamy gdzieś tam do tych komentarzy, bo się zawsze potem jarają, Michał wydzwania, ktoś mi skomentował i tak dalej.
Nigdy nikt mi nie skomentował, jakby.
Więc, więc, więc,
<laughs> No właśnie!
Tak. Ja sobie komentuję teraz.
więc jeżeli wy też chcecie Honor Mackenzie,
Tak, właśnie.
<laughs> Wiesz co?
Dokładnie.
Tak, jak e, po tym odcinku dobijemy do dwustu pięćdziesięciu subów i pod tym filmikiem
wspierajcie.
Nie, nie, to inaczej musisz zrobić.
zobaczę...
Jeżeli pod tym filmem będzie tyle i tyle lajków.
Tak. Wiesz co, jak zobaczę dwieście pięćdziesiąt subów pod tym filmem, w sensie finalnie,
Lajków.
Pod tym filmem nie ma subskrypcji, ty.
nie, subów. Ogólnie, jak tam będzie na dole Dice Biters i subskrypcje dwieście pięćdziesiąt subów i pod tym samym filmem zobaczę sto lajków i pięćdziesiąt komentarzy, z czego trzydzieści procent musi być Honor Mackenzie i to nie mogą być kupione, już patrzę, już widzę, nie, nie mogą być kupione.
Kupione, amator.
On sam sobie zrobi te konta.
No dokładnie, chciałem to powiedzieć, on nie jest w stanie...
I nie możesz tego zrobić botami, to mają być prawdziwi, realni ludzie, którzy wyrażą na to chęć.
Będą.
To spoko.
Będą.
<laughs>
Przyjdę z takim transparentem.
Halo mamo? Zakładaj konto.
Także trudno. Powiedziałem to na kamerze, więc jakby padło.
pięćdziesiąt komentarzy, sto lajków i dwieście pięćdziesiąt subów.
Tak.
Czyli potrzebujemy jakieś siedemdziesiąt ludzi.
Zanotuj sobie.
No.
Da się to zrobić.
To się da zrobić.
To się da zrobić.
Wtedy, wtedy o tym zacznę myśleć. Wtedy... A,
Nie, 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 nie,
Nie, jakie zacznę? Nie,
nie, nie, nie.
nie, nie,
nie, nie, nie.
Inaczej.
nie, nie, nie.
Zacznę myśleć znaczy... Mam już scenariusz.
Okej.
O, i mo można rozmawiać jak człowiek?
No i co, i można? Tak.
Można.
Ale oczywiście zostanie wprowadzona jakaś delikatna cenzura.
I ja, ja już wiem jaka nawet.
O nie.
Oglądałeś kiedyś, był ta, była taka bajka w, o jednym, o takich zwierzątkach słodziutkich.
Tak, Happy Tree Friends.
O właśnie, coś takiego.
Happy...
Tak.
O, no to było bardzo słodkie.
To, to, no to... <laughs> tak, takie słodziaki może są cute.
Albo to będzie pierwsza sesja nasza po prostu na serwisach z innym tubę. Nie będzie U, tylko będą inne nazwy tam potem, <laughs> żeby to obejść.
Sa... Sadi, co? Nie,
Nie, nie, nie.
Nie,
<laughs> Nie, nie
nie,
nie, nie.
pamiętam, nie znam, nieważne.
Sa...
<laughs>
Coś tam z włó...
Kolega ma konto.
Coś tam z włócznią było, nie pamiętam.
Tak.
Na razie to chyba tyle. Jeżeli macie pytania, to zapraszam. Następne osoby planowane to ekipa masek, więc y, zmieni się tylko jedna osoba.
<laughs> Michu, chodź!
Bo ta będzie pracować.
<laughs> Jeżeli macie jakieś pytania, to zadajcie je w komentarzu. Jeżeli się nie pojawią do jakiegoś tam określonego przeze mnie etapu czasu, który jest gdzieś u mnie zapisany, to nie, to zrobimy to po prostu tak jak teraz, po prostu sobie luźno posiedzimy i pogadamy.
To zrobimy to na trzysta subskrypcji, tak jest! Okej.
Jeżeli macie pytania do tej ekipy, to zadajcie je w komentarzu, na pewno odpowiedzą w taki czy inny sposób. I co?
List, listownie.
Tak, listownie, wyślemy gołębia.
Mamy do was numer.
<laughs> Nie dzwońcie, zadzwonimy do was.
Wypatrujcie, wypytraj, wypatrujcie znaków dymnych trzeciej pełni tego roku.
Tak. Piątego dnia o świcie, że o brzasku patrz na co.
<laughs> Czy co? No. <laughs> To co, na razie dzięki. Dzięki za to, że jesteście, dzięki za oglądacie, dzięki za te sto osiemdziesiąt pięć na dzień dzisiejszy.
Ja myślałam, że on nam dziękuje.
No ja też. Zrobiło, zrobiło mi się przykro.
Ej, no bo to jest też wasza zasługa, nie?
Ej, my też oglądamy, więc...
No tak, no, no to jesteście tym wszystkim, no.
Tak.
Wy jesteście, gracie, pomagacie, więc dzięki wam za pomoc. Wszystkim, czterem. Mam nadzieję, że jak następny taki odcinek nagramy, to będzie tu więcej ludzi. Fajnie by było. Fajnie by było mieć jeszcze jednego mistrza, który by jeszcze coś uchwycił.
Hmm.
Eee, bo tego byłoby więcej. A więcej znaczy lepiej, chyba. Czy nie?
Czy...
Ja nie mam czasu, ja
Nie.
<laughs> Nie mam czasu do myślenia.
handouty.
Spokojnie, Gosię nauczymy, Gosię nauczymy w handouty i...
I co?
Ale ja chcę trochę spać.
Nie, nie, sen jest dla słabych.
<laughs>
<laughs> Staniesz takie gustowne zapałki.
Zobacz na... Zobacz na całą resztę ludzi tutaj.
I'm too weak.
Przecież my już pijemy energetyki przed sesjami.
I w
I w
W
trakcie, i po.
trakcie, i po, i w
trakcie.
I ogólnie.
nocy. Jak macie jakieś dobre zamienniki dla energetyków, które są legalne, to też możecie napisać, co
Ja zaczęłam...
To mogła
Ja, za, ja
mamy brać.
być wasza reklama.
To,
zaczęłam...
<laughs>
to, tak, to mogła być wasza reklama.
Jeszcze zaczęłam pić kawę przez was.
No, o to tak.
O, uuu.
O nie.
No.
Dopiero, to dopiero jest pierwszy krok.
<laughs> Tak.
Uuu. Ja ostatnio zapiłem kawę e, pewnym energetykiem z czerwonym bykiem w logo, potem napiłem się yerby, a potem okazało się, że mam lekki katar, więc nałykałem się pseudoefedryny, która też działa pobudzająco. I wiecie co? Nie spałem!
A ja sobie wmawiam, że bezkofeinowa działa.
No, z tym dużo, że się ciężko śpi generalnie jakby.
No jakby... Ale jak mi fajnie serce bije. Tak. <laughs> Tak, że to robi się płaska
Ono tak szybko bije, że się po prostu rytm
Da,
linia.
zwolni.
dubstep, dubstep? Jaki dubstep? Mam swój dubstep.
<laughs> To co? Dzięki za oglądanie. Zapraszamy na następne wywiady, zapraszamy na następne odcinki, zapraszamy na wszystko, co tam jest na kanale, na maski, na Mothershipa, w ogóle.
Pa, pa.
Nie, papa.
Jak w familiadzie.
Pamiętajcie Mackenzie.
I Mackenzie, tak.
Tak, koniecznie.
I doceniajcie handouty.
I doceniajcie handouty, i ramki, i miniatury. I wszystko. Cześć, dzięki, hej, pa!
I wszystko.
Pa.
Pa!
Hej!